Mamy mikołajkowy czas. I w związku z tym mikołajkowym czasem, bardzo świąteczną, podniosłą chwilą, spotykamy się po to, aby uczcić nasze wspólne święto, święto Aqua. Spotykamy się po to, żeby wspólnie poprzebywać, pocieszyć się, bo nie codziennie się widujemy w takim gronie, po to, żeby zjeść tort, po to, żeby Mikołaj wręczył prezenty, po to, żeby się świetnie bawić.
Chodzę od 2 miesięcy i spodobało mi się na tyle, że zaczynałam od jednego razu w tygodniu, a teraz dwa i mam wrażenie, że gdyby można było, to i trzy.
Co te zajęcia pani dają?
Na pewno duża możliwość odstresowania się, dbania o zdrowie, rozładowania napięcia i wbrew pozorom po takich zajęciach pojawia się dużo więcej energii niż przed zajęciami.
Rewelacyjne.
Rewelacja, to prawda. Tak jak dzisiaj było widać, pań jest bardzo dużo, bardzo dużo chętnych. Ja po prostu, ja osobiście powiem od siebie, że ja uwielbiam te zajęcia. Ja byłam teraz na zwolnieniu lekarskim, tak tęskniłam za zajęciami, że przyszłam po prostu w ortezie na zajęcia, zdjęłam i ćwiczę ze złamanym palcem. Ja po prostu uwielbiam. Bardzo dużo pań rozmawiamy między sobą, uwielbiają te zajęcia. No jest super, tak jak widać dzisiaj było po naszych ćwiczeniach. Jesteśmy uśmiechnięte, power jest niesamowity, niesamowity.
Zajęcia odbywają się codziennie od poniedziałku do piątku. W tej chwili zajęcia prowadzone są w 12 grupach i rannych, i popołudniowych. Są to zajęcia, na które chodzą wszystkie panie, nie ma ograniczeń wiekowych. Są to panie w wieku 20 paru lat, są to panie w wieku 70 lat, więc przedział jest ogromny.
Co dają takie zajęcia?
Przede wszystkim świetne samopoczucie, pozytywną energię, a co najważniejsze, świetną sprawność. Dzięki tym ćwiczeniom nie boli kręgosłup, przestają dokuczać nam dolegliwości stawowe, regeneruje się cały organizm. Nic, tylko ćwiczyć.
Przecież ja i córcia moja, my po operacjach kręgosłupa i nie możemy za wiele sportu używać, tylko woda, tak? I my dzięki Beatce jesteśmy zdrowe. Pomaga nam jak tylko może, we wszystkim, we wszystkim.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Super, ćwiczenia są tak organizowane i tak dopasowywane do nas, bo tu chodzą i grube, i młode, i stare. I ja już mam 70 lat, mam prawnuka i chodzę.
I ćwiczę, tak.
I ćwiczę. Przynajmniej trochę mam ruchu, no, bo co mi zostało?
Sprawność ma tu najmniejsze znaczenie. Mogą ćwiczyć osoby z różnymi niedowładami, z różnymi dysfunkcjami aparatu ruchu, zarówno kończyn dolnych, górnych, jak i samego kręgosłupa.
Są tu panie w różnym wieku i nie czuć takiego dystansu pomiędzy paniami. Panie są zaprzyjaźnione bardzo często w międzyczasie, między ćwiczeniami panie wymieniają się plotkami, informacjami z osiedla.
Także jest bardzo fajnie.
Atmosfera, no przecież śpiewamy. Ore, ore, szabada, bada, amore, hej, amore, szabada, bada.
Dzięki wielkie.
No, także koleżanki, ja dyrygent. Główny dyrygent, jak mnie nie ma, to jest smutno na basenie.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.